Z nami zawodnik systemu Marcin Głodo. Przegrywacie dosyć wysoko z zespołem Gresty. No jednak pierwsza bramka waszego autorstwa, no i na pewno zdziwienie, jeżeli chodzi o zespół rywali.
No udało nam się strzelić jako pierwsi bramkę. No nie ukrywam, troszeczkę nasz zespół się podpalił. No i nie byliśmy konsekwentni w tym, co chcieliśmy z meczu na mecz udowadniać, że po prostu no, idzie też grać z drużynami, które mają po prostu płacone za to. No nie oszukujmy się, bo tak jest.
Wynik 17-2, no to świadczy tylko i wyłącznie o tym, że zespół Gresty no, podszedł zmotywowany bardzo mocno. Też na pewno tutaj sprawa z naszymi upominkami, tak, jeżeli chodzi o strzelenie dwie bramki przez każdego z zawodników, możliwość takiego wykorzystania bonów geotermii Grudziądz. No było to widać, że zawodnicy dążyli do tego właśnie, by taki bon uzyskać.
Tak, no to jest przede wszystkim zabawa. Nie traktujemy tego jakoś wygórowanymi ambicjami, bo to nie ma sensu. Po prostu chcemy się dobrze bawić.
Przed wami teraz mecze już w trzeciej lidze. Nie widać, można powiedzieć, postępu, jeżeli chodzi o poprzedni rok. Czym to może być spowodowane?
No na pewno spowodowane to może być rotacją składu. Nie ma tej spójności zgrania i myślę, że to jest tylko i wyłącznie ten powód.
Czego mogę życzyć waszemu zespołowi już w tych trzecioligowych bataliach?
Na pewno sukcesów. <laughs> No nie oszukujmy się, szans na pierwsze miejsca nie mamy, ale może tak miejsca w środkowej tabeli, środkowego miejsca, to myślę, że byłyby udane życzenia.
Także tego wam życzę i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.